Chrystus woskresie. Czas Wielkanocy, czas Paschy Chrystusowej jest czasem radości, optymizmu, jest czasem, w którym jedni drugim zwiastujemy zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa. Jest to czas, w którym również, tak jak życie w przyrodzie, tak i życie w Akademii Supraskiej rozpoczyna się, można powiedzieć, na nowo. Jest to czas, kiedy tradycyjnie rozpoczynaliśmy nasze działania projektowe, różnego rodzaju warsztaty, spotkania tematyczne, w których uczestniczyło co roku ponad 4000 osób. W tym roku w związku z problemem koronawirusa oraz różnego rodzaju obostrzeń nie odbędą się wszystkie nasze wydarzenia przewidziane, ale za to ruszyliśmy pełną parą z naszą Biblioteką Akademii Supraskiej. Odkrywamy prawdziwe skarby, które wpłynęły do nas z różnego rodzaju darów od osób prywatnych. Będziemy wykonywać różnego rodzaju prace interrogatorskie przy książkach, tych książkach, które są datowane na XIX albo początek XX wieku, oraz będziemy umieć tworzyć katalog internetowy, który będzie można zapoznać się z nim na naszej stronie akademiasupraska.pl. W tym roku również mamy zamiar i niezwykle ważnym naszym zadaniem będzie taki technicznym doprowadzenie gazu do Akademii Supraskiej, co jest niezwykle ważne, po to, aby w odpowiednim warunkach mogłaby funkcjonować Akademia, ale również reszta naszych pomieszczeń, tam gdzie odbywają się różnego rodzaju wydarzenia i warsztaty.
W ramach Akademii Supraskiej, która już działa 12 lat, jednym z elementów, może jednym z ważnych komponentów Akademii jest biblioteka Akademii, która ma także taki jakby cel stać się centrum informacyjnym o prawosławiu, o duchowości wschodniego chrześcijaństwa, także o kulturze regionu, o przeszłości prawosławia na terenie Polski dzisiejszej i Polski historycznej, państwa polsko-litewskiego. Dlatego jakby w centrum księgozbioru tego, który istnieje, są dzieła liturgiczne, teologiczne, patrystyczne. Mamy sporo, sporo wydawnictw dotyczących historii samej prawosławia, historii sztuki, także kontaktów samego monasteru supraskiego z prawosławiem europejskim, z prawosławiem światowym. Zbiory nasze są na razie skromne, ale już to pokazuje, że one składają się w większości z donacji indywidualnych, wybitnych działaczy prawosławnych, jak księdza Sosny, księdza Nesterowicza. Przez zbiory tych zasłużonych duchownych także sięgają aż do, na przykład Nesterowicz przywiózł książki z Chełma, które należały do słynnego Bractwa Chełmskiego, czy do innych. Mamy książki warszawskie, znalazły się wspaniałe wydawnictwa lat 30., akatysty słynne warszawskie. Mamy rękopisy przepisywane ręcznie. I szereg cennych bardzo, także czasopisma niezwykle cenne, Żurnał Moskowskiej Patriarchii, napływają z Bałkanów, bułgarskie, serbskie, włoskie, greckie wydawnictwa. Także jest to naprawdę na razie zalążek, ale naprawdę potężnej, potężnej biblioteki, która będzie. Dlatego jednym z moich celów jest zwrócenie się w tym paschalnym okresie także z prośbą, żeby nie marnować ani jednego dokumentu, który dotyczy życia cerkwi, że można nam ofiarowywać, odchodzą na emeryturę, odchodzą na wieczność duchowni, zostają ich książki, czasem młodsi nie wiedzą, co z nimi robić. Zachęcamy. Akademia Supraska czeka. Na pewno nie zmarnujemy żadnego kawałka, a żadnego dokumentu, a pamięć o ofiarodawcach i o ich poprzednich właścicielach będzie zarówno na półkach, jak i w naszej modlitewnej pamięci. Dziękuję. Chrystus Woskresie.